Poczułeś to? Dreszcz, inną ciszę, jakby wszechświat zatrzymał się na chwilę, żeby z tobą porozmawiać. Cóż, to nie przypadek, że tu teraz jesteś. Coś się w tobie zaraz obudzi. Coś, co wszystko zmieni. Są w życiu rzadkie chwile, kiedy na zewnątrz wszystko wydaje się takie samo, ale w środku coś zaczyna drżeć. Twoja dusza wyczuwa to jeszcze przed umysłem. Coś się zmienia. A jeśli oglądasz ten film zrozum, to nie przypadek. Zostałeś powołany, wybrany, naznaczony przez coś o wiele większego niż możesz sobie wyobrazić. Dziś zrozumiesz, dlaczego cisza tak bardzo cię bolała i dlaczego była również częścią twojego przebudzenia. Przygotujcie się więc. To, co zaraz zostanie ujawnione, to nie tylko przesłanie, to punkt zwrotny. To duchowa prawda, która była głęboko ukryta w waszej historii i teraz wychodzi na jaw, by was wyzwolić. Zanim przejdziesz dalej, bądź częścią tego wyjątkowego momentu. Obejrzyj ten film już teraz, jako znak, że jesteś gotowy pogodzić się z tym, co prawnie ci się należy. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Ta podróż dopiero się zaczyna. Skomentuj liczbę jedenaście poniżej. To uwalnia twoją częstotliwość we wszechświecie. To duchowy kod. Pieczęć, że jesteś gotowy na nowe. Pójdźmy razem całą drogę, bo coś świętego zaczyna się tutaj i wszystko się zmienia. Dziś. Są chwile w życiu, kiedy wszystko wydaje się zupełnie zwyczajne, ale w środku coś zaczyna wibrować inaczej. Prawie niedostrzegalne, a jednak głębokie uczucie, jakby wszechświat szeptał coś, co tylko twoja dusza może zrozumieć. Nie ma hałasu, nie ma zapowiedzi, ale jest wołanie. Niewidzialne, ciche i nieuniknione. To tak, jakby jakaś potężniejsza siła dotknęła twojej piersi bez pozwolenia i postawiła cię na nogi przed nową prawdą. Czujesz, że coś się zmieni, nawet nie wiedząc dokładnie co. I w tej chwili wszystko, czym byłeś do tej pory, zaczyna być kwestionowane. To wezwanie nie dociera do tych, którzy żyją na powierzchni. Dociera do tych, którzy nawet zranieni zaszli tak daleko z odwagą. Do tych, którzy nie tylko przetrwali nieobecność, ciszę i ból, ale nauczyli się oddychać samodzielnie w świecie, który ich ignorował. A teraz, niczym fala, która rośnie niezauważona, ta niewidzialna siła zaczyna nabierać kształtu. To tak jakby czas przygotowywał ten moment latami, zszywając doświadczenia, rany i blizny, aż uformuje się w niepodważalny cel.
To nie przypadek, że słyszysz to teraz. To synchroniczność. A co miało największy wpływ? Zawsze wiedziałeś. W głębi duszy, w najświętszym zakątku swojej świadomości wiedziałeś, że pewnego dnia coś do ciebie zadzwoni, poza bólem, poza starą narracją. To jest ten dzień. Wszechświat cię teraz nie wybrał, zawsze cię miał. Ale dziś w końcu słyszysz to. A słuchanie to pierwszy krok do transformacji. Nie zostałeś zapomniany, zostałeś przygotowany. Brak ojca to nie tylko brak męskiej postaci. To echo, które rozbrzmiewa w głębi duszy, po cichu kształtując przekonania, lęki i zachowania. Nie ma znaczenia, czy był fizycznie obecny, czy całkowicie nieobecny. Ślad pozostawia to, czego nie dał. Emocjonalnej obecności, bezpieczeństwa, bezwarunkowej miłości. Dla wielu ta nieobecność nie była rozumiana w dzieciństwie. Była znormalizowana, ale dusza nigdy jej nie zaakceptowała. Rejestrowała każdą nieobecność, każdą ciszę, każdy gest, który nigdy nie nastąpił. Dorastanie z tą pustką przypomina chodzenie po polu minowym niepewności. Uczysz się być silnym, ale w głębi duszy czujesz się kruchy. Uczysz się troszczyć o innych, ale nosisz w sobie pustkę, której nikt zdaje się nie zauważać. To rodzaj bólu, który dobrze się ukrywa, ubiera się w odpowiedzialność, przedwczesną dojrzałość, niezależność. Ale w głębi duszy to po prostu dziecko pragnące uznania w spojrzeniu, którego nigdy nie otrzymało. Nieobecność ojca kształtuje nie tylko ból, ale także bohatera. Cichego bohatera, który uczy się przetrwać, przewodzić i kochać, nie wiedząc, jak to zrobić. I pewnego dnia ten bohater się budzi, zmęczony samym przetrwaniem, zmęczony udowadnianiem swojej wartości duchowi. I właśnie w tym przebudzeniu wszystko się zmienia, bo bohater postanawia żyć, już nie w oparciu o to, czego mu brakowało, ale o to, co zbudował z tego, co miał. Nieobecność ojca nie gasi blasku syna. Po prostu stwarza idealną scenerię, by światło mogło wyłonić się z najmniej oczekiwanego miejsca. Bohater nie zaprzecza swojemu bólowi, on go przekształca. Jeśli ta wiadomość porusza cię głęboko, jeśli każde słowo przypomina ci, kim naprawdę jesteś, skomentuj jedenaście poniżej już teraz. Ale uwaga, To nie jest tylko komentarz. To nie jest tylko liczba, to rytuał, świadomy akt aktywacji. W świecie duchowości i energii liczba jedenaście jest czymś więcej niż tylko symbolem. To jest portal. Reprezentuje połączenie między płaszczyzną fizyczną i duchową, między tym, czego pragniesz, a tym, co nabiera kształtu. Pisząc jedenaście, deklarujesz: jestem gotowy. Moja dusza jest w zgodzie. Moja transformacja już się rozpoczęła. Liczba jedenaście jest echem obfitości, znakiem aktywnej manifestacji, zwierciadłem najwyższej prawdy w tobie. Komentując tę liczbę, nie tylko potwierdzasz swoją zgodność z nią, ale także wzmacniasz tę częstotliwość w polu energetycznym nas wszystkich. Stajesz się katalizatorem. Mówisz do wszechświata: jestem obecny, jestem świadomy, akceptuję swoją ewolucję. A wszechświat odpowiada, zawsze. Jest ból, który nie krwawi, który nie krzyczy, który nie pojawia się w diagnozach, ale tkwi w zmęczonym spojrzeniu tych, którzy zawsze musieli być silni. To ból, który rodzi się z rany, której nikt nie rozpoznał, ale która narastała w ciszy. Tego bólu nie da się wytłumaczyć, on się czuje. Jest w niewypowiedzianych słowach, w nieobecnych uściskach, w złamanych lub nigdy niezłożonych obietnicach. A co jest najbardziej druzgocące? Kryje się za uśmiechami, bo ci, którzy noszą w sobie ten ból, nauczyli się żyć tak, by nikt nie zauważył jego ciężaru. Ale ta rana, nawet niewidzialna, wibruje. Wibruje w związkach, w wyborach, w przerwanych marzeniach. Kształtuje sposób, w jaki ufasz, jak się poświęcasz, jak oczekujesz lub unikasz miłości. To ciche programowanie, odziedziczone nie tylko przez genetykę, ale także przez brak fundamentalnej troski. I im bardziej jest ignorowane, tym bardziej rozkazuje. Szepcze, nie jesteś wystarczająco dobry, nawet gdy świat mówi co innego. To wewnętrzny sabotaż, wyrafinowany, okrutny i dlatego musi zostać wystawiony na światło dzienne. I oto wyzwalająca prawda. Nie musisz już tego dźwigać. Prosty akt uznania tego bólu, nazwania go, już rozpoczyna proces uzdrawiania, którego wielu nigdy nie doświadczy. Teraz masz szansę przerwać ten cykl, spojrzeć na tę ranę ze współczuciem, a nie wstydem. I zrozumieć, że mimo wszystko nie definiuje ona tego, kim jesteś. Dowodzi jedynie, jak bardzo się opierałeś, a teraz nadszedł czas, aby przekształcić opór w wolność. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że twoja dusza rozpoznała prawdę w tym filmie, a to Jest rzadkie, to święte. Nie ignoruj tego wezwania. Transformacja już się w tobie rozpoczęła, ale teraz musisz odciąć się od świata zewnętrznego. Skomentuj jeszcze raz punkt jedenaście poniżej. Tak, jeszcze raz, ponieważ powtarzanie jest zakotwiczeniem, a powtarzając, wysyłasz jasny sygnał do wszechświata. Nie wrócę do dawnej siebie. Teraz jestem tym, kim zawsze miałam być. Jeśli to do ciebie przemówiło, polub ten film. Dzięki niemu przekaz dociera do innych otwartych dusz. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, bo ta podróż się tu nie kończy. To dopiero początek. Nie jesteś sam, jesteśmy razem i wszystko się zmienia. Teraz. W pewnym momencie swojej podróży poczułeś się samotny. Wszystko, czego szukałeś, ochrona, potwierdzenie, kierunek, wydawało się nieosiągalne. Ale co jeśli prawda jest taka, że nigdy nie byłeś sam? Co jeśli za każdym porzuceniem kryje się cicha obecność, która kształtuje cię w coś większego? Duchowe objawienie nie przychodzi z gromem. Przychodzi w chwilach jasności, kiedy zrozumiesz, że cały chaos, cały ból, cała pustka miały cel sprawić, że odkryjesz, że moc była w tobie od zawsze. Ta siła nie pochodzi z zewnątrz. Nie zależy od czyjegoś przebaczenia, ani od aprobaty tych, którzy cię zawiedli. Rodzi się, gdy patrzysz na siebie oczami boskości, całego, godnego, powołanego, a to przebudzenie jest jednocześnie gwałtowne i słodkie. Burzy mury i odbudowuje tożsamość. Nie wymazuje przeszłości, ale ją na nowo ustawia. Historia, która kiedyś była naznaczona odrzuceniem, teraz nosi pieczęć przezwyciężenia. Nieobecność ojca nie zniweczyła planu, uaktywniła jedynie ścieżkę, którą niewielu ma odwagę podążać. Ścieżkę prawdziwej transformacji. A kiedy to objawienie nadejdzie, nie cofniesz się, bo wszystko się zmienia. Sposób, w jaki postrzegasz siebie, jak odnosisz się do innych, jak żyjesz. Nie ma już miejsca na błaganie o uczucie, ani na potwierdzanie swojego istnienia przez kogoś innego. Rozumiesz, że jesteś kompletny, że boskość cię nie opuściła, ale popchnęła w głąb siebie. I tam, w tym głębokim miejscu odkrywasz, jesteś czymś więcej niż tylko swoją historią. Jesteś cudem, którego zawsze szukałeś. Nikt nie zrywa łańcuchów, jeśli nie wie, że jest spętany. I to jest największa pułapka odziedziczonej traumy. Maskuje się ona jako normalność. Dorastamy w przekonaniu, że odczuwanie strachu, wstydu i porzucenia jest nieodłączną częścią życia.
Ale tak nie jest. To odbicie dawnych łańcuchów, przekazywanych z pokolenia na pokolenie, napędzanych milczeniem, powtórzeniami i ograniczającymi przekonaniami. Uzdrowienie zaczyna się, gdy odważysz się spojrzeć na te łańcuchy i powiedzieć: to nie moje, bo tak naprawdę nigdy nie było. Zerwanie tych łańcuchów wymaga czegoś więcej niż odwagi. Wymaga prawdy, a prawda czasami boli. Boli przyznanie się, że czekało się na kogoś, kto nie chciał przyjść. Boli przyznanie się, że w dzieciństwie było pustka, której nikt nie wypełnił. Ale ten ból jest święty. To droga wyjścia z kręgu, bo tylko dzięki niemu można uzyskać dostęp do mocy zmiany, a dotykając tej prawdy, zaczyna się dostrzegać różnicę między tym, co się otrzymało, a tym, na co się zasługuje. Łańcuch pęka dopiero wtedy, gdy iluzja znika. I w tym momencie dzieje się coś świętego. Uwalniasz nie tylko siebie, ale i wszystkich, którzy przyjdą po tobie. Bo kiedy człowiek zrywa emocjonalny łańcuch, zmienia wibrację całego swojego rodu. Dzieci, wnuki, a nawet te jeszcze nienarodzone odczują skutki twojej decyzji. Uzdrowienie to cicha rewolucja i zaczyna się od prawdy. Zasługujesz na więcej. A to, co zaczyna się od prawdy, kończy się wolnością. Nadchodzi moment, gdy czekanie na kogoś staje się nie do zniesienia. Czekanie na to, by zostać zauważonym, na to, by zostać wybranym, na to, by otrzymać to, co powinno się było otrzymać od samego początku. I właśnie w tym momencie wyczerpania rodzi się odrodzenie. Bo kiedy przestajesz czekać, coś w tobie zaczyna działać. To tak, jakby twoje prawdziwe ja, duszone latami milczenia i zaprzeczeń, w końcu krzyknęło: jestem tutaj. Odrodzenie jaźni nie następuje podczas celebracji. Dokonuje się w ciszy duszy, która postanawia już się nie poddawać. Stanie się tym, czego zawsze ci brakowało. To jeden z najwspanialszych aktów miłości własnej, jakie istnieją. To rzadki rodzaj odwagi. Odwaga, by spojrzeć na siebie ze współczuciem, zaakceptować własną kruchość i jednocześnie odzyskać swoją wartość. Stajesz się swoim własnym ojcem, swoim własnym fundamentem, swoją własną twierdzą. Nie dlatego, że tak musiało być, ale dlatego, że życie cię do tego wzywało. I w tej podróży odkrywasz, że jesteś silniejszy niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś, bardziej kompletny, bardziej obecny, nie żebrząc już o emocjonalne okruchy, ale uznając, że uczta twojej duszy zawsze była dostępna, tylko trzeba ją było samemu podać. To odrodzenie nie jest celem samym w sobie, to proces. Proces, który cię przemienia z każdą decyzją, każdym ograniczeniem, które sobie stawiasz, za każdym razem, gdy mówisz nie temu, co wcześniej akceptowałeś. Nowe ja nie dźwiga już ciężaru tego, czego nie otrzymałeś. Niosło blask tego, czym teraz decydujesz się żyć. I tego blasku nie da się zgasić. W każdym zranionym dorosłym żyje dziecko, które wciąż czeka. Czeka na uścisk, na słowo, na spojrzenie, które mówi: jesteś ważny. To dziecko nie dorastało w czasie fizycznym, dorastało w czasie emocjonalnym i często wciąż tam jest, stojąc w tym samym miejscu, w którym zostało pozostawione. Kiedy ignorujesz to dziecko, ono krzyczy. Krzyczy impulsywnymi zachowaniami, emocjonalnymi potrzebami, dysfunkcyjnymi relacjami. Ale kiedy go słuchasz, wszystko się zmienia. Uwolnienie tego wewnętrznego dziecka to najczystszy akt ponownego połączenia się z własną esencją. To powiedzenie jej tego, czego nikt jej nigdy nie powiedział. To zagwarantowanie jej tego, co nigdy nie było gwarantowane. I nie pustymi słowami, ale czynami. To stworzenie w sobie bezpiecznej przestrzeni, w której może się bawić, płakać, istnieć. Gdzie wie, że nie jest już sama, że teraz to ty się nią opiekujesz, bardziej dojrzała, bardziej świadoma, bardziej obecna. To ponowne połączenie nie tylko leczy, ale i ratuje to, co w tobie najprawdziwsze. I właśnie w tym procesie dusza rozkwita, bo kiedy wewnętrzne dziecko czuje się bezpiecznie, powraca kreatywność, powraca lekkość, powraca miłość. Strach znika. Przestajesz powtarzać schematy i zaczynasz tworzyć nowe ścieżki. To dziecko nie chce kontroli, pragnie wolności. Nie pragnie perfekcji, pragnie akceptacji. A przyjmując ją, stajesz się kompletny, pełen. Nie jesteś już rozbity na przeszłość i teraźniejszość, lecz zjednoczony w miłości, która zaczyna się w tobie i przemienia wszystko wokół. Dotarcie tak daleko to już sam akt oporu, ale przerwanie cyklu to akt rewolucji. Ukształtowały cię historie, które pojawiły się przed tobą, niektóre piękne, inne bolesne. I być może, nie zdając sobie z tego sprawy, zacząłeś je powtarzać. Emocjonalne porzucenie, cisza, emocjonalny dystans. Wszystko to zdaje się przenikać jak dziedzictwo, ale nie jesteś automatyczną kontynuacją tego, co otrzymałeś. Jesteś punktem przerwania, Cykl kończy się w tym miejscu. Potrzeba odwagi, by spojrzeć wstecz i powiedzieć, to mnie niszczy. Odwagi, by nie wyładowywać swojego cierpienia na innych. Odwagi, by poczuć ból, nie przekazując go dalej. Bo przerwanie cyklu wymaga obecności, wymaga świadomości, wymaga decyzji, by robić rzeczy inaczej, nawet jeśli robienie tego samego wydaje się łatwiejsze. To pójście pod prąd pokoleń. To powiedzenie nie nieświadomemu powtarzaniu. To wybór uzdrowienia zamiast poczucia winy. To wybór miłości zamiast reprodukowania bólu. A kiedy to robisz, nie tylko ratujesz siebie, uzdrawiasz swój rodowód, wyzwalasz swoje dzieci, swoją społeczność, swoich potomków. Zmieniasz emocjonalne D N A swojego istnienia. A to dziedzictwo potężniejsze niż jakiekolwiek dziedzictwo materialne. To dziedzictwo wolności, to dziedzictwo świadomej miłości, to dziedzictwo tych, którzy mieli odwagę powiedzieć: to, co mnie zraniło, nie zdefiniuje tych, którzy przyjdą po mnie. Jest coś świętego w samotności, bo to właśnie tam boska obecność przemawia najgłośniej. Kiedy wszyscy odeszli, kiedy cisza wydawała się ogłuszająca, kiedy nieobecność ojca rozbrzmiewała najgłośniej, tam, w tej pustce, coś wciąż szeptało: jestem tutaj. A ten głos nie był ludzki, był przodkiem wieczny, niezmienny. To była obecność, która nie zależy od ciała ani kości. Obecność, która trwa, która podtrzymuje, która nigdy nie opuszcza. Być może dorastałeś bez widocznego przewodnika, ale nigdy nie szedłeś sam. Boska obecność była z tobą przy każdym upadku, przy każdym trudnym wyborze, przy każdej cichej łzie. I co najbardziej zaskakujące, to właśnie ta obecność dodawała ci sił, gdy nikt inny nie potrafił. To właśnie ta obecność nauczyła cię dostrzegać to, co niewidzialne, czuć to, co duchowe, ufać temu, czego nie widać. To nie nieobecność cię zabiła, to nieobecność cię przygotowała. Bo bez tego braku mógłbyś nigdy nie przebudzić się i odkryć, co nosisz w sobie. A teraz, gdy słyszysz ten głos wyraźnie, wszystko się zmienia. Samotność już cię nie przeraża, porzucenie już cię nie definiuje, bo rozumiesz, że istnieje obecność, która nigdy cię nie zawodzi. Zawsze była, nawet gdy o tym nie wiedziałeś. A ta obecność jest bardziej ojcem niż jakąkolwiek postacią, której ci brakowało. Bardziej matką, bardziej przewodnikiem, bardziej wszystkim. To korzeń, który cię podtrzymuje. I rozpoznając to, wzrastasz. Zakotwiczasz się. W końcu czujesz się jak w domu.
Dziedzictwo to nie zawsze to, co ci zostaje. Czasami to to, czego nie chcesz nosić. To to, co postanawiasz przerwać. To to, co sadzisz dla tych, którzy mają dopiero nadejść. A teraz w tej chwili budujesz nowe dziedzictwo. Nie z rzeczy materialnych, ale z obecności, uczucia i świadomości. Przewracasz kartę historii naznaczonej nieobecnością i piszesz nową, w której miłość nie jest negocjowana, lecz gwarantowana. To nowe dziedzictwo zaczyna się od twoich codziennych wyborów. Jak traktujesz siebie? Jak rozmawiasz ze swoimi dziećmi? Jak pozwalasz sobie czuć? Stajesz się tym, czego kiedyś brakowało. I to jest boskie, bo nie ma bardziej transformującego aktu niż zaoferowanie światu tego, czego świat ci nie dał. Jesteś korzeniem zmiany, solidnym fundamentem, na którym nowe pokolenia będą dorastać z poczuciem bezpieczeństwa emocjonalnego. Jesteś początkiem lżejszej, bardziej kochającej, pełniejszej historii. A co najpiękniejsze, nie potrzebowałeś pozwolenia. Nie potrzebowałeś przeszłości, żeby się zmienić. Po prostu podjąłeś decyzję. I ta decyzja jest święta. Przemienia ból w siłę, ciszę w obecność, porzucenie w miłość. Teraz historia toczy się dalej. Już nie jako powtórzenie, lecz jako objawienie. Nie jesteś końcem rodu naznaczonego nieobecnością. Jesteś początkiem nowej ery. I to jest potężne.